Stabilność stawu ramiennego może ulec pogorszeniu na przykład w wyniku jakiegoś urazu. Często do takich urazów dochodzi na przykład podczas uprawiania jakichś sportów zimowych, ale także na przykład w wyniku mniejszej aktywności fizycznej, ponieważ wtedy mięśnie, które stabilizują ten staw ramienny, po prostu mają mniejszą aktywność. Dzisiaj pokażę Wam trzy ćwiczenia, które wzmacniają właśnie stabilizację stawu, stabilizację, a także koordynację mięśni, które zarządzają stawem ramiennym. Te ćwiczenia możemy oczywiście wykonywać po jakimś urazie, to oczywiście powinno być skonsultowane z naszym, z naszym fizjoterapeutą, które ćwiczenie w jakim etapie możemy wykonywać, ale także z powodzeniem te ćwiczenia możemy wykonywać prewencyjnie, jako przygotowanie na przykład do, do, do jakiejś dyscypliny sportowej, czy na przykład wtedy, kiedy mieliśmy już jakieś nawykowe podwichnięcia stawu ramiennego, czy po prostu mieliśmy kiedyś w przeszłości jakiś uraz i być może odczuwamy wręcz, że ten staw ramienny ma troszeczkę gorszą stabilizację, ma też gorszą koordynację. Zaczynajmy więc. Zaczniemy sobie od ćwiczenia w pozycji stojącej. Ciężar, który będziemy używać, oczywiście on będzie indywidualnie dobrany do nas i on powinien być tak ciężki, powinien być tak ciężki, jaki jesteśmy, w, jak, w jakim jesteśmy w stanie wykonać to ćwiczenie poprawnie technicznie. Od czego tutaj zaczniemy? Możemy, powinniśmy ustawić nasz, mm, naszą kończynę górną w jakimś ustawieniu. Nie musi to być zawsze to samo. Może być w lekkim odwiedzeniu, w lekkiej rotacji zewnętrznej, na przykład w zgięciu dziewięćdziesiąt stopni w łokciu. Ale najważniejsze jest to, że my tą pozycję teraz musimy utrzymać. Dla nas najważniejsze jest to, że mamy lekko ściągniętą łopatkę i utrzymany w tym ustawieniu, utrzymaną całą kończynę w takim ustawieniu bez zmian. A następnie możemy wykonywać różne ruchy. Mogę wykonać na przykład jakiś delikatny wykrok. Mogę wykonać przejście z jednej nogi na drugą. Mogę wykonać nawet jakiś delikatny wyskok z jednej nogi na drugą. Może to być szybciej, może to być wolniej, ale moim zadaniem ciągle jest utrzymać ten staw ramienny na miejscu. Mogę to oczywiście wykonać na przykład w takim ustawieniu, gdzie będzie mi już troszeczkę ciężej. Mogę wykonać oczywiście te same czynności. Mogę postarać się stać na jednej nodze, przechylić delikatnie tułów, ale moja kończyna nie zmienia się, jej ustawienie względem tułowia. Mogę, w zależności oczywiście jaki jest ciężar, wykonać to trzymając ten ciężar w obu rękach jednocześnie i starać się wykonać To samo ćwiczenie mogę wykonywać je także o wiele szybciej, wolniej. To wszystko jest zależne od tego, jak się tutaj z tym ciężarem czujemy, ale bardzo fajnie budują stabilizację, ponieważ jakby przygotowujemy nasz staw, na staw, nasz staw ramienny na zmienne czynniki, że musimy stać, skakać, a mięśnie muszą zawsze robić to samo, więc jest to powiedzmy takie życiowe ćwiczenie, ponieważ staw ramienny bardzo często jakby właśnie ulega jakby urazom wtedy, gdy go czymś zaskoczymy, tak? Gdy ruch wykonywany jest zbyt szybko, bądź po prostu w jakimś zakresie zbyt dużym. Kolejna rzecz, kolejne dwie rzeczy wykonamy sobie w podporze przodem. W pierwszym ćwiczeniu ustawiamy się tak, jakbyśmy chcieli zrobić deskę. Ręce ustawiamy na szerokość naszych stawów ramiennych i z tego ustawienia będziemy pracować mięśniami, które poruszają łopatkę. Obniżam się, jakby moje łopatki wychodzą do góry i staram się teraz przesunąć obie łopatki powoli do przodu. Teraz znowu delikatnie cofam, one wychodzą do góry, są bardziej odstające i następnie znowu przesuwam je do przodu. Staram się to robić powoli, dokładnie i tak, żeby obie łopatki wykonywały podobny ruch. Jednocześnie, żeby mój kręgosłup pozostał ciągle w jednym ustawieniu. Tutaj w tym ćwiczeniu możemy także czasem wspomóc się podpórkami dla, do pompek, tak żeby po prostu mniej obciążać nasze stawy nadgarstkowe. Kolejne ćwiczenie także wykonamy sobie w podporze przodem. Pozycja wyjściowa jest taka sama, ręce mamy na szerokość barków i musimy teraz przenosić nasz ciężar ciała, a dłonie pozostawiamy w tym samym miejscu. Idę delikatnie do przodu, idę do tyłu, idę do lewego boku, idę do prawego boku. Mogę wykonać takie delikatne ruchy okrężne, a moje dłonie są ciągle w tym samym miejscu i kręgosłup jest utrzymany prosto. Mogę wykonać na przykład takie ćwiczenie w takiej trzydziestosekundowej serii. Oczywiście kierunek zmiany kierunku ruchu, one mogą być losowe i nawet dobrze, jakby, jakby często dochodziło do zmiany, że zawsze wykonujemy ruch zgodnie z wskazówkami zegara, tylko żeśmy często tutaj zmieniali przeniesienie tego środka ciężkości. Warto na te ćwiczenia, jeśli chcemy troszeczkę popracować nad tą stabilizacją stawu ramiennego, poświęcić dziennie między dziesięć a piętnaście minut, ponieważ będzie to wzmacniać nasze mięśnie, ale przede wszystkim będzie poprawiać ich, ich koordynację, jakby takie zarządzanie układu nerwowego tymi mięśniami, ponieważ możemy być silni, nawet bardzo silni, ale ta stabilizacja nie będzie najlepsza, ponieważ nie najlepsza jest koordynacja. Więc tutaj Ćwiczenia nie tyle będą zwiększać naszą siłę, choć też, ale głównie będą poprawiać naszą koordynację. Zachęcam do ich wykonania. Dzięki za dzisiaj. Hej!